Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj opowiemy sobie o powerbanku i o stacji zasilającej o mocy 300 W. Zapraszam. Jako pierwszy omówimy sobie nasz powerbank DEPP1200. Powerbank uruchamiamy włącznikiem. Od razu otrzymujemy sygnalizację poziomu naładowania. Powerbank wyposażony jest w latarkę, która świeci światłem ciągłym, stroboskopowym lub w trybie SOS. Produkt wyposażony jest w dwa gniazda USB wolnego oraz szybkiego ładowania. W zestawie otrzymujemy przewód z kilkoma końcówkami pozwalającymi na ładowanie większości telefonów, tabletów dostępnych na naszym rynku. Powerbank wyposażony jest w dodatkową funkcję awaryjnego uruchamiania pojazdów. Do tego dostajemy w zestawie przewody z zabezpieczeniem przed odwrotną polaryzacją, w skrócie mówiąc przed nieodpowiednim podpięciem naszego akumulatora. Produkt razem z akcesoriami otrzymujemy w eleganckim etui, które pozwala nam na bezpieczne przechowywanie i transportowanie. Powerbank wyposażony jest oczywiście we wszystkie zabezpieczenia, takie jak przed przeładowaniem, przed nadmiernym rozładowaniem, zabezpieczenie przeciwzwarciowe i zabezpieczenie przed nadmiernym przeciążeniem. Wszystkie te zabezpieczenia wpływają na to, że użytkowanie produktu jest bezpieczne. To tyle, jeśli chodzi o powerbank. Jako kolejna stacja zasilająca 300 W. Stacja zasilająca o mocy 300 W i pojemności 296 Wh. Taką stacją możemy zasilać urządzenia, których moc maksymalna nie przekracza 300 W, takie jak na przykład przenośne wentylatory, lampy, lutownice, laptopy. Produkt wyposażony jest w 5 gniazd typu USB, od wolnego ładowania po dwa gniazda szybkiego ładowania, dwa gniazda USB typu C, dwa gniazda zasilania napięciem 12 V i dwa gniazda standardowe 230 V. Po uruchomieniu urządzenia na wyświetlaczu pojawia nam się stan naładowania akumulatora oraz wszystkie aktywne gniazda, które możemy już wykorzystywać. Gniazda 230 V uruchamiamy przyciskiem AC. Co bardzo ważne, urządzenie wytwarza napięcie o przebiegu czysto sinusoidalnym, co pozwala na zasilanie stacją urządzeń z zaawansowaną elektroniką, czyli taką, która jest wrażliwa na zakłócenia przebiegu napięcia, a są to wszystkie urządzenia z silnikami indukcyjnymi oraz większość zasilaczy komputerowych, które bez odpowiedniego przebiegu mocno się nagrzewają i mogą ulec uszkodzeniu. Urządzenie ładuje się około 7-7,5 godziny. Wystarcza nam na zasilenie laptopa w trybie pracy biurowej do około 20 godzin. Możemy tym urządzeniem zasilić także lampę o mocy 100 W przez około 3 godziny. Dzięki niskiej masie urządzenia, kompaktowym rozmiarom, zastosowanym uchwycie oraz latarce z tyłu urządzenia świecącej w trzech trybach: ciągłym, stroboskopowym i trybie SOS, produkt świetnie sprawdzi nam się na pikniku, pod namiotem, tam gdzie nie mamy dostępu do zwykłej sieci.
Gniazdo zasilania stacji może być wykorzystywane do ładowania poprzez zwykły zasilacz dostarczony razem ze stacją, ale również możemy wykorzystać je do ładowania stacji za pomocą przenośnych paneli słonecznych.
W najbliższym czasie do oferty dołączą stacje o mocy 600 oraz 1500 W.
To tyle, jeśli chodzi o nasze produkty. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć Wam temat powerbanku i stacji zasilającej. Lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał i zapraszam po więcej. Do zobaczenia.
Anything you want. Tell everyone you can have anything you want.